Koźmiński. Reaktywacja.
Dokąd zmierza pańskim zdaniem świat i Polska i jaki my, ekonomiści, intelektualiści nauk społecznych, mamy na to wpływ?
Ja jestem chyba sceptycznym optymistą. Ja jestem przekonany, że Polska idzie w dobrą stronę i ponieważ bardzo bym tego chciał, żeby to się tak rzeczywiście działo, to bardzo mocno ostrzegam przed tym, co mogłoby pozytywnemu procesowi zagrozić.
To gdzie pan widzi największą szansę i największe zagrożenie na tym zakręcie czy na tym łuku historii?
Największą szansą jest polska przedsiębiorczość, jej dynamizm, nawet czasami taki, powiedziałbym, pewna drapieżność.
Mówi pan jak rektor uczelni, która do niedawna nazywała się Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Zarządzania, ale rozumiem, że przypadkowo pan tak samo myśli.
Tak, ale to ja tak naprawdę uważam. Wydaje mi się, że największym zagrożeniem jest chyba jednak nasza, nasza polityka i bardzo niski poziom kultury politycznej, kultury rządzenia. Myśmy tego po prostu nie zdołali, nie mieliśmy okazji, żeby się w ciągu dziejów się tego nauczyć. Jeżeli się porównuje na przykład kraj, w którym sporo czasu spędziłem, to jest Francja. Francja jest straszliwie zbiurokratyzowanym krajem, ale ta biurokracja w ciągu setek lat uzyskała bardzo poważną dozę sprawności. My niestety nie mamy tej kultury, tej takiej nabytej umiejętności zarządzania i rządzenia w sferze publicznej. Tak jak Polska przez wiele, wiele setek lat miała pecha, no to w tej chwili chyba te główne kataklizmy i burze będą się odbywały gdzie indziej.
Koźmiński. Reaktywacja.
I moim zdaniem Polska ma obecnie najlepszą pozycję geopolityczną z wszystkich, wszystkich stu dziewięćdziesięciu trzech krajów, które należą do O N Z-u, bo jak nie my, to kto?
Muszę panu powiedzieć, że jestem dość bliski tej opinii. Natomiast co do świata, to ja nie jestem takim optymistą.
Mhm.
To znaczy ja uważam, że świat czekają wstrząsy bardzo poważne, wynikające po pierwsze z nagromadzenia biedy, nienawiści ogromnych mas ludzkich oraz wielkie wstrząsy wynikające z tego, że supermocarstwo, jakim są Stany Zjednoczone, zaczyna trzeszczeć, rysy się pokazują. A to jest ogromnie ważny kraj. Ja zawsze byłem optymistą, zawsze uważałem, że Stany Zjednoczone są w stanie sobie poradzić z każdym kryzysem, z każdym problemem i w tej chwili zaczynam nabierać przekonania, że to może nie tak jest. Na przykład dalszy proces nieodpowiedzialnego zadłużania się przez rząd i społeczeństwo Stanów Zjednoczonych może im wywołać Globalny kryzys o olbrzymiej sile. Natomiast myślę, że my możemy sobie jakoś tam w tym naszej części Europy funkcjonować i myślę, że jest jeszcze potencjał poprawy jakości poziomu życia w Polsce, który na przykład już w, w niewielkim stopniu występuje w tych bogatych krajach starej Europy. Tam już wiele lepiej być nie może. Nam ciągle jeszcze może być lepiej.
Koźmiński. Reaktywacja.
Ale czy możliwa jest dobra przyszłość Polski przy nie najlepszej przyszłości świata? Czy my wciąż jesteśmy na tyle uniezależnieni od tego, co się dzieje w sferze trendów planetarnych, jako ten grajdołek na tej kuli ziemskiej, choć oczywiście dla nas najważniejsze miejsce na świecie?
Na szczęście nasze zaangażowanie nie jest wielkie. Nie jesteśmy graczem, od którego bardzo wiele zależy. Czytałem niedawno bardzo dobrą książkę Moszulskiego Wojna Polska, o wojnie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Otóż w sytuacji geopolitycznej roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Polska była graczem absolutnie pierwszorzędnym. Byliśmy najważniejszym w pewnym sensie miejscem w Europie. W tej chwili jesteśmy daleko i to może być nasze szczęście, jeżeli nam się uda to dobrze wykorzystać. W okresie nawet największych zawirowań światowych bywały kraje, które sobie w miarę spokojnie funkcjonowały, prawda, takie jak Szwajcaria czy Szwecja w okresie drugiej wojny światowej. Mamy pewną szansę na to, że te wielkie wstrząsy zostaną zamortyzowane. Przynajmniej w pewnej mierze. Bardzo bym chciał, żeby ten optymistyczny scenariusz się zrealizował i dlatego dosyć często i chętnie zwracam uwagę na wszelkie dysfunkcje i różnego rodzaju zagrożenia, które się pojawiają.
Podkreślił pan, że w głównej mierze jest to zasługa przedsiębiorczości, a i to jest ta duża szansa zarazem, a w mniejszym stopniu i to jest to duże zagrożenie zarazem polityki. A gdzie intelektualiści? A gdzie uczeni w mowie i piśmie, także ekonomiści? Co się stało takiego, że dzisiaj nie ma ludzi tego kalibru jak ci, których pan miał szczęście mieć za swoich nauczycieli? Ja także z niektórymi z nich miałem jakiś jeszcze kontakt. Są te wielkie nazwiska? Mają taki wpływ na tą rzeczywistość? Czy to już jest naprawdę sprawa pomiędzy przedsiębiorcami na szczeblu mikro i politykami na szczeblu makro, co jest i co będzie w Polsce i na świecie?
Elita intelektualna i naukowa światowa jest jedna. I dostanie się do tej elity z naszej strony jest bardzo trudne. Druga przyczyna jest taka, że tabloidyzacja <laughs> życia publicznego, intensywne upodabnianie się do seriali telewizyjnych. Właściwie to, co się obserwuje u nas na scenie tak zwanej publicznej, to jest rodzaj serialu telewizyjnego. Otóż w tym serialu telewizyjnym scenarzysta nie przewidział żadnych intratnych ról dla intelektualistów.
Koźmiński. Reaktywacja.